Witam serdecznie wszystkie strzelce na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego od 15 czerwca do 21. Zaczniemy oczywiście od kart Tarota, a potem sprawdzimy, jaka jest rada dla Was i co tam jeszcze podpowiadają dodatkowo karty wyroczni króla Salomona. Strzelce w tym tygodniu. Poprosimy o prowadzenie dla strzelców w tym tygodniu. Strzelce w tym tygodniu. Przełożymy, bo tak coś czuję, że muszę to zrobić. A jak czuję, to robię. Strzelce. 9 buław. 10 pucharów. Dwójeczka buław. Dziewiątka pucharów. No dobrze, dobrze, kochani, bo dwie dziewiąteczki tutaj się spotkały, czyli krótko przed zakończeniem czegoś i głupiec. A na dole czytania kapłanka, ktoś już miał kapłankę, czyli sugeruje ona, żeby w tym tygodniu korzystać ze swojej intuicji, z podpowiedzi z wewnętrznych swoich. Kochani, myślę, że w tym tygodniu będziecie mocno bronić swoich poglądów, swojego nastawienia do innych, swoich spraw, które wypracowaliście. Będziecie nastawieni na to, żeby stawiać opór trudnym sytuacjom, które być może nadejdą, bo tego nie wiemy, tak? Być może nadejdą w tym tygodniu. Ale i też jesteście na to gotowi, jesteście na to gotowi i jesteście odważni, żeby stawić przeciwnościom tego tygodnia czoło. Poza tym tydzień oparty na osobach z rodziny, czyli tutaj wzajemne wspieranie się, korzystanie z pewnej bliskości drugiej osoby, z dobrych relacji, życzliwość, wsparcie, miłość i odnalezienie się w takich stosunkach rodzinnych, tak? Ponadto, kochani, tutaj przy dziesiątce pucharów mogłabym Wam powiedzieć, że jest karta dziesiątki, mówi o pewnym zakończeniu, tak? Więc tutaj możecie się w tym tygodniu zastanawiać nad tym, co zrobić dalej, tak? Jaki krok powinnam poczynić, jaki następny krok mój powinien być, żeby, no wiadomo, dziesiątka jest kartą kończącą, więc tutaj trzeba będzie też pewnie pomyśleć nad tym, co dalej, nie? Co tam będzie później.
Kochani, przede wszystkim tydzień też opierać się będzie na jakimś planowaniu, na budowaniu czegoś, na umacnianiu się w jakichś przekonaniach czy w jakichś doświadczeniach, ale i też w otwieraniu się na innych ludzi, w otwieraniu się na zupełnie nowe doznania, na zupełnie nowe przeżycia, na pójście nową ścieżką. Być może tutaj będziecie głodni nowości, bo może przyjdzie Wam taki moment, w którym będziecie chcieli po prostu skorzystać z czegoś nowego, tak? Z jakichś nowych doświadczeń, wrzucić się w wir czegoś zupełnie Wam nieznanego. I czasami możecie działać właśnie tak troszkę z taką dziecięcą beztroską w tym tygodniu. Więc tutaj też, jeśli miałoby to być negatywne, to zwróćcie na to uwagę, czy Wasze decyzje, które podejmujecie, nie będą w przyszłości skutkowały jakimiś negatywami. Kochani, w każdym razie dużo planów, dużo, dużo spostrzeżeń w tym tygodniu się szykuje, ale i też zupełnie nowe pomysły, zupełnie nowe działania, zupełnie nowe wchodzenie, zupełnie, jakby powiedzieć to, wchodzenie na nowe ścieżki, tak? Nowe pomysły, nowe inspiracje. Poza tym będziecie na to otwarci, będziecie tego głodni, będziecie chcieli nowych doznań, nowych przeżyć. Będziecie poszukiwać w tym tygodniu wszystkiego, co jest nowe. Jeśli macie dzieci, to też zwróćcie uwagę na dzieci w swoim otoczeniu, tak? Co one tam planują, co one tam próbują Wam powiedzieć, bo być może ta młodzieża, czy też dziecięcia w tym tygodniu mieć tutaj bardzo ważne stanowisko w Waszym życiu. Kochani, sprawdzę również kartę wyroczni, jaka jest rada dla strzelców, szczelców. Co tam macie, drogie strzelce? Siódemeczka i oczywiście zajrzę w książeczkę, bo ja nie znam tych kart tak dobrze, jakbym chciała.
O, płodność, rodzina i dzieci, czyli jednak też dużo spraw związanych z rodziną, więc być może coś będziecie załatwiać albo też bronić kogoś z rodziny, odważnie przeciwstawiać się też komuś z rodziny, bo być może wasze młodzieża lub dziecięcie się Wam ostro postawi. Więc tu zwróćcie na to uwagę. Kochani, w poradzie dokonaj dobrych uczynków dla swojej rodziny i dzieci, ofiaruj coś osobie z Twojej rodziny. Karta też może mówić w negatywie oczywiście, o odłożonych planach ślubnych, więc być może niektóre strzelce będą musiały poodkładać pewne plany związane z zawarciem związku małżeńskiego. Tutaj też karta zapowiada Wam owocną współpracę i dobre stosunki pomiędzy członkami rodziny. To tak jak tutaj karta dziesiątki pucharów, która zwiastuje radość i satysfakcję i takie szczere uczucia. Kochani, więc to byłoby czytanie dla strzelców. Dziękuję Wam za maile, komentarze, subskrypcje, lajki i co tam jeszcze? Lajki, komentarze, subskrypcje, no czasami nawet SMS-y. I kochani, zapraszam Was też do kart dziennych, które zaczęłam, które właściwie filmiki wprowadziłam je na kanał od środy z kartą na dzień nadchodzący, bo może Wam to w czymś pomóc, czy coś Wam tam rozjaśnić. I od poniedziałku będą się już ukazywały regularnie. Od poniedziałku oczywiście do piątku, bo weekend chciałabym mieć wolny, tylko i wyłącznie dla siebie i móc zregenerować swoją energię również. Kochani, dziękuję Wam za wszystko. Zapraszam do następnych filmików i do zobaczenia.